Ej, dziewczyny, widziałyście, kto przyszedł na basen? Gruba i brzydka Kaśka! No co ty? No nie mów, że ona ma zamiar pływać. I gdzie ona jest? Kaśka, Kaśka, gdzie jesteś? <laughs> Cześć Kaśka, co ty tutaj robisz? Przyszłam popływać na basenie. No co ty? A strój kąpielowy to gdzie ty masz? Dopiero będę się przebierać. Kaśka, myślałaś, że w tych okularach nikt cię nie pozna. Z daleka widać brzydką fryzurę, okropne ubrania <laughs> i okropną torbę. Gdzie ty idziesz? Jest mi gorąco, więc idę sobie zjeść lody. Ty, gruba Kaśka, musisz przejść chyba na dietę. <laughs> Jak ty będziesz wyglądać w stroju kąpielowym? No nie mogę. <laughs> Zaraz pęknę ze śmiechu. Gruba Kaśka na basenie. No tego to jeszcze nie było. <laughs> Ciekawe, jaki będzie miała strój kąpielowy. <laughs> Ciekawe, jak będzie wyglądać. No i chyba sobie nie popływam i nie zjem lodów. No nie, jak one tak mogą? Nie dość, że mi dokuczały zawsze w szkole, to teraz na wakacjach, że też musiałam przyjść na ten basen tam, gdzie są one. Nie, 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 ja już mam tego dosyć. Poczekam tylko spokojnie, aż dziewczyny wrócą na basen. O, chyba już każda zajęła się czymś. A ja stąd uciekam. O nie, jeszcze mnie popamiętają. Jeszcze zobaczą Kaśkę na basenie. O rany, co za wredne dziewczyny. Jak one mogły jej tak powiedzieć? Nie, no nie wierzę, jakie one są okropne. O, Patryk, a co ty taki czerwony? Co ty taki wściekły? No na was, dziewczyny, chyba zwariowałyście. Jak mogłyście Kasię tak wyzwać? Jesteście po prostu okropne. No przestań, no żałuję się. Ona nie pasuje tutaj latem na basenie. No jak ona wygląda? Ach, jesteście okropne. Najpierw pójdę do fryzjera. Może on coś zaradzi na moje włosy. Przepraszam, czy fryzjer mógłby mnie teraz przyjąć? O, moja droga, świetnie się składa, właśnie jest wolny. Ostatnia klientka już została uczesana, więc idź do niego. Mamma mia, co za rude włosy. Mamma mia, jaki brzydki odrost. Kochanieńka, ty się niczym nie przejmuj, zaraz zrobię z ciebie wielkie cudo. Och, dzięki wielkie, błagam, uratuj mnie, błagam, pomóż mi. Ja już nie wytrzymuję. Koleżanki tak się ze mnie śmieją. Nie, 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 moja droga, to my tutaj nie płaczemy. Nie, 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 wybieramy ci teraz fryzurę. Sprawdźmy, jak będziesz w takiej wyglądać. O nie, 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 nie pasuje zdecydowanie. Ta?
Zbyt poważna. Ta, dwa warkoczyki, niezbyt. Wiesz co? Tu potrzeba czegoś lepszego. Długie, piękne, proste włosy. A myślę, że to będzie idealne. O tak, teraz farbowanie. Farbowanie? Ale ja od zawsze mam rude włosy. Rudy jest piękny, ale my go trochę podkręcimy. Wiesz co? Ten rudy jest trochę wyblakły. Wybierzmy coś innego. Blond ci nie pasuje. Może ten pomarańczowy? Uuu, wygląda naprawdę nieźle. Chociaż do ciebie chyba będzie pasować jakiś różowy kolor. Uuu, moja droga, wyglądasz przepięknie. Dzięki wielkie. Och, ale jeszcze daleka droga, abym była piękna jak te wszystkie dziewczyny. No dobra, pędzę teraz do drugiego miejsca. W którą to stronę? Ach, tutaj. Salon piękności. Trochę się boję. Nigdy nie byłam w takim miejscu. O, chyba trafiłam dobrze. Dobrze, dobrze, kochaniutka, to ze mną jesteś umówiona. Ulala, ale co jest nie tak? Wiesz co? Twoja cera jest sucha. Och, trzeba zrobić tutaj porządną pielęgnację. Kochanieńka, najpierw odłóż te wszystkie swoje rzeczy. Musisz się przebrać. Przebrać oczywiście w szlafroczek. No i wskakuj na fotel. Na początek będzie relaksujący masaż. Nie, ale to strasznie trzęsie, trzęsie. Nie, no nie wytrzymam. Wracaj mi na fotel, przestań. No dobra, wygląda naprawdę nieźle. Teraz, kochanieńka, niczego się nie bój. Damy tutaj specjalny spray, aby odnowić całą twoją skórę. Teraz, kochaniutka, maseczka na twarz. Zobaczysz, ona zdziała cuda. Teraz jeszcze trochę piany tutaj do wody. Oj, zajmiemy się jeszcze twoimi stópkami. Teraz porządne mycie. Och, kochana, paznokcie, paznokcie zrobimy piękne, zielone, wakacyjne. A to długo będzie jeszcze wszystko trwało? Nie, w zasadzie już. Poczekaj, ściągnę ci maseczkę. No nie, no cudo. Nie, no pięknie. O rany, ja nie mam już pryszczy. Mówiłam, że wszystko się uda. No dobra, kochanienka, a teraz wskakuj w swoje ubranie, tylko wiesz co? Ty zdecydowanie, kochana, powinnaś pójść sobie kupić jakieś nowe ubranie i koniecznie wymienić tę torebkę i okulary. One już nie są modne. O rany, tak się cieszę. Dziękuję bardzo. Pędzę do sklepu. O wow, tylko gdzie ja znajdę jakieś stroje kąpielowe? Wiem, pójdę do mojej cioci Basi. Ciocia Basia zawsze coś mi doradzi. Ciociu, ciociu, to ja, Kaśka.
O, Kaśka, już do ciebie idę. Rany boskie. Jestem w szoku. Kaśka, kochanie, jak ty pięknie wyglądasz. Ach, dziękuję, ty ciociu również. Tak stylowo. Co potrzebujesz, kochanieńka? I jakieś stroje kąpielowe. Tak, wiesz, ciociu, żeby koleżankom aż zrobiło się z zazdrości zielono. O, nie ma sprawy, kochaniutka. Wystarczy, że przejdziemy tutaj. Ty odłóż swoje rzeczy. Uwaga, uwaga. Ja stroi kąpielowych mam mnóstwo. Zaraz ci coś doradzę. O, ten przymierz. Nie, no pasuje idealnie. Kochaniutka, no pierwszy wybór, cudo. Ten, och, jaki piękny, z falbankami. Do tego koniecznie do nurkowania taka maseczka. Sobie ją również zabierz. Kokardka na głowę, abyś pięknie wyglądała. Okularki damy takie stylowe, różowiutkie. No wyglądasz bosko, moja kochana, bosko. Kapelusik? Chyba nie. No chyba, że taki słomkowy. Kaśka? O rany, zmieniłaś się naprawdę. Niczym taka brzydula, która zamieniła się w piękność. Ach, dziękuję, ciociu. Ciociu, a mogę wziąć jeszcze ten duży owoc do pływania? No raczej, bierz tę pomarańczkę. Ale to nie koniec. Jeszcze się nie pokażę dziewczynom. Czas zacząć budować odpowiednią formę na lato. Jesteśmy teraz w siłowni. O rany, to wcale nie jest takie łatwe. Zacznę od małej rozgrzewki. Po prostu sobie poskaczę. O rany, ile tutaj jest ciężarów. Zacznijmy sobie od tego małego. 5 kilo i 10. A, jakie to jest ciężkie! No ale trudno, jak się ćwiczy, to trzeba podnosić ciężary i trzeba się mocno spocić. Dobra, może to już sobie odłożę, a wezmę sztangę. Tę. O, jakie to jest ciężkie! O rany, no nie mogę. Ale dzięki temu będę chuda. I już nie będą na mnie mówić gruba, gruba i brzydka Kaśka. O, dałam radę z tym żółtym, to może teraz to... O, nie, nie mogę, nie mogę, pomocy, pomocy. O, muszę to jak najszybciej odłożyć. Ale z tym mniejszym jest zdecydowanie lepiej. O rany, czuję się naprawdę fantastycznie. No i nie mogę zapomnieć o odpowiedniej diecie. Owoce i warzywa. Robimy sobie przepyszny napój. Co by tutaj wybrać? Na pewno moje ulubione banany. Do tego ananasik <gasps> i trochę warzyw. Marchewka. Marchewka jest mega słodka. No i robimy napój. Jaki pyszny, pomarańczowy. To teraz damy jeszcze arbuza, trochę zielonych liści. Dorzucimy cytrynę.
O, tutaj szklaneczka i mamy zielony koktajl. Pychota. Trzeba to wypić do samego dna. Dzięki temu będę zdrowa, piękna, no i dziewczyny przestaną mi dokuczać. No to teraz pójdziemy na saunę. O, muszę uważać, żeby nie przesadzić. Szybko się przebieram. Wskakujemy. No dobra, chwila. 5, 4, 3, 2, 1. O, dobra, uciekam stąd. O, parzy, parzy, ale gorąco. O, ale przynajmniej się wypociłam. Teraz mogę wrócić na basen. Mam nadzieję, że dziewczynom szczęki opadną. O, cały czas są tutaj. O, ciekawe, co teraz powiedzą. No nie wierzę. One mnie w ogóle nie poznały. Ale czad! No zobaczcie, siedzą tutaj jak gdyby nigdy nic i się świetnie bawią. A ja w końcu będę mogła iść na te lody. Oj, nikt mi nie będzie dokuczał. Mam ochotę na moje ulubione lody truskawkowe. Dzień dobry, truskawo. Poproszę o lody truskawkowe. O, już się robi, moja droga. A kim ty jesteś? Pierwszy raz cię tutaj widzę. No co ty, truskawa? To ja, Kaśka. Kaśka? No co ty? Kaśka, jak ty wyglądasz? Ojej, Patryk, rozpoznałeś mnie? Nie no, dopiero jak się przedstawiłaś i po głosie. Kaśka, jak ty to zrobiłaś, że jesteś taka piękna? A daj spokój, Patryk. No wiesz, dziewczyny mnie zdenerwowały i postanowiłam, że coś w sobie zmienię. No i zobacz, teraz mogę jeść lody. O, truskawkowo-czekoladowe. I nikt nie będzie się ze mnie śmiał. Kaśka, ty się w ogóle nie przejmuj dziewczynami. Ja już im powiedziałem, że są beznadziejne, że nie powinny tak do ciebie mówić. Oj, stanąłeś w mojej obronie, Patryk. Dzięki wielkie. A nie, Patryk gada z jakąś dziewczyną. Patryk miał być moim wakacyjnym chłopakiem. No nie, jestem wściekła. Marta, co ty taka czerwona? No bo Patryk miał być moim chłopakiem, a on gada z jakąś inną dziewczyną. No co ty? Przecież tylko my jesteśmy tutaj na basenie z dziewczyn. Chyba coś ci się pomyliło. Nie no, serio, no zobacz, idą tutaj. Cześć Patryk, co robisz? A, idę na zjeżdżalnię. A co? A nie przedstawisz nam swojej nowej koleżanki? Jakiej nowej? Przecież to jest Kaśka. Nie poznajecie jej? No, cześć dziewczyny. Gruba i brzydka Kaśka?
Która nie jest już gruba i brzydka. Ty jesteś piękna. O, nie ma co tak mówić. Nie musicie. W ogóle nie mam ochoty z wami rozmawiać. O, zajmijcie się same sobą. Kaśka, dobrze im powiedziałaś. No chodź, pobędziemy trochę sami. Nie musimy siedzieć z tymi głupimi dziewczynami. No pewnie. Niech patrzą teraz na nas z zazdrością. Chyba zaraz wybuchnę. Jestem wściekła. Jak ona mogła? Głupia i gruba Kaśka. O, teraz jest piękną Kaśką. No, będą beznadziejne wakacje.